Dzień dobry. Dziś o drodze do celu. Jakiegokolwiek, czy to będzie zdrowie, sukces, cokolwiek wybierzesz. Zwykle większość ludzi myśli, że jest jakiś przepis, specjalny przeciw, przepis dla wszystkich i należy się tego nauczyć. Nie mają czasu dla siebie, do przyjrzenia się sobie, czego tak naprawdę potrzebują, do czego zmierzają. A przecież trzeba to zobaczyć, poczuć, także uświadomić sobie, co przeszkadza. A więc zwerbalizować, włączyć wyobraźnię i podążać za tym. Na to trzeba wytrwałości, a to zajmuje czas. Nie gdzieś na zewnątrz, a ze sobą. O tym możesz się dowiedzieć z filmików na YouTube krótkich, opisujących różne sytuacje. To na przykład książka Droga od choroby do zdrowia, czy o sensie życia, czy szkoła życia, szkoła emocji, wellness, zdrowie od nowa, czy wreszcie wzrastaj aż pod niebo. To o rozwoju i dokładne ćwiczenia, co możesz obejrzeć w sobie, od czego zacząć. A więc pamiętaj, poszukiwania rozpocznij od siebie, ponieważ tam są wszystkie twoje talenty, ale i blokady. I potrzebujesz je uwolnić, aby pójść dalej. A to jest w tobie. Dziękuję bardzo za uwagę. To tyle na dzisiaj.